Ewa Chodakowska wypuściła swój nowy projekt życia i pakiety badań. Jako dietetyczka kliniczna i ekspertka zaburzeń jelitowych i żołądkowych, takich jak IBS, SIBO czy IMO, z ogromną ciekawością spojrzałam na badanie, które nazywa się mikrobiota jelitowa. Znamy to badanie doskonale. Pytanie, czy ma to sens? Badanie kosztuje 1300 zł, które nie pokaże Ci absolutnie nic. Nie zdiagnozuje powszechnych zaburzeń jelitowych i żołądkowych. Nie dowiesz się z niego, czy chorujesz na SIBO, na przerosty grzybicze, na zakażenie pasożytnicze czy na Helicobacter pylori. Nie jest to badanie, które ukierunkowane jest do wszystkich i na pewno nie w pierwszej kolejności. Jeśli masz do dyspozycji 1300 zł, gwarantuję Ci, że możesz je przeznaczyć na lepszą diagnostykę, wykonać poprawne badania w kierunku zakażenia pasożytniczego, poprawny test SIBO, poprawne badania w kierunku kandydozy. Jeśli mnie znasz, to wiesz, że jestem ogromną zwolenniczką diagnostyki, ale badania muszą być wykonane poprawne, w odpowiednich miejscach i dobrane indywidualnie. Tylko wtedy mają sens. Jest to pakiet, który absolutnie niczego nie wniesie do Twojej diagnostyki na pierwszym etapie leczenia, nie poprawi efektów tego leczenia i nie sprawi, że Twoje dolegliwości magicznie znikną. Jedyne, co może zniknąć, to pieniądze z Twojego portfela. Jeszcze większe jaja są w pakiecie nazwanym jako diagnostyka endometriozy, bo jak się okazuje, żadne z badań w tym pakiecie, za które płacisz 1500 zł, nie jest badaniem rekomendowanym w kierunku diagnostyki endometriozy i prawdopodobnie żadne z tych badań nie potwierdzi ani nie wykluczy u Ciebie endometriozy. Co więcej, jedno z tych badań zostało prawdopodobnie wycofane już przez producenta. Czy warto wydawać 1500 zł? Nie. Czy warto te pieniądze przeznaczyć na konsultację z odpowiednim ekspertem specjalizującym się w danej dziedzinie? Zdecydowanie tak, a gwarantuję Ci, że konsultacja będzie zdecydowanie tańsza niż pakiety badań, które niczego nie wniosą do Twojego leczenia, diagnostyki i utrzymania efektów. I jeszcze raz powtórzę, jestem ogromną zwolenniczką diagnostyki. Jestem pierwszą osobą, która kieruje na badania. Nie jestem związana żadnym laboratorium i zawsze kieruję na te badania, które są odpowiednie w Twojej sytuacji, w laboratorium, które rzetelnie wykonuje dane badania i taka diagnostyka, która w danym momencie pomoże nam znaleźć przyczynę Twoich problemów, a później ją wyleczyć. I mam ogromną prośbę. W tematach zdrowotnych szukaj informacji w rzetelnych źródłach, u dietetyków, u lekarzy.